Siemanko wszystkim, ja jestem oczywiście Srajanuczek Żuczek i witam was oczywiście jak zwykle na Dragonie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy łapali cheaterów, także jeśli wam się zamysł tego odcinka podoba, zostawcie łapkę w górę, to dla mnie będzie oznaczało, że po prostu chcecie więcej takich odcinków. I dodatkowo, kto jest nowy, niech strzeli suba z dzwonem w tym momencie, bo jeśli to zrobisz, nowy widzu, to możliwe, że się wyświetlisz tak jak lista osób, które w tym momencie widzisz na ekranie. Także ja myślę, że chciałbyś chyba się znaleźć w takim nowym odcinku, także zostaw w tym momencie dzwona, a możliwe, że się wyświetlisz w kolejnym odcinku. Także no co widzowie, ja już y, nie przedłużam, bo tutaj czekają cheaterzy na banicję, także widzimy się za chwilkę. Yo! No i słuchajcie, jak zwykle przechodzimy na spawna, poszukamy sobie tych cheaterów. Ten gościu troszeczkę tak dziwnie kopie, chociaż nie musi on mieć cheatów, po prostu musi mieć kupionego haste'a widocznie i musi mieć jakiś super fajny kill-off. Wiecie, zazwyczaj tutaj właśnie sprawdzam spawna, bo niekiedy yy, trafiają się cheaterzy, którzy odpalają nukera na spawnie. Nie wiem, jaki to ma kompletnie sens, bo łatwo jest takiego cheatera wyłapać i wiecie, zresztą oni są zgłaszani przez innych graczy, ale jednak czasami znajdzie się jakiś yy, głupol, który odpali tego nukerka, nawet możliwe, że przypadkowo i wiecie, no po prostu łatwo takiego cheatera po prostu złapać. Ten jakoś tak troszeczkę dziwnie kopie, ale nie, on po prostu tak rusza myszką na boki. Także no co, słuchajcie, z tego co widzę, to tu na spawniarkach nie ma żadnych osób, także ja w tym momencie włączam sobie powiadomienia z antycheata i będziemy się tepali do graczy, którzy będą zgłaszani przez konsolę. Widzę, słuchajcie, że jakaś Kingusia jest cały czas zgłaszana, także tepniemy się do Kingusi i zobaczymy, co się tutaj wyprawia. No Kingusia widocznie ma bardzo dobrze, dobrego klikera, ale no niekoniecznie ma aurę, bo widzę, że ma chyba incognito włączone. Tak, ma incognito włączone, także Kingusia chyba no musi być czysta widocznie, na to wychodzi. Także słuchajcie, tepnąłem się do pierwszej osoby, no i nie jest to cheater. Także kurde, możliwe, że słuchajcie, jeszcze nadzieja na to, że nie ma cheaterów na Dragonie jest, jest całkiem, słuchajcie, możliwa, bo no jest naprawdę bardzo mało zgłoszeń. Serio, jest bardzo mało zgłoszeń. Tepniemy się do jakiegoś y, Jamniora. O, Jamnior już nie ma, słuchajcie, no, y, tego incognito, także panie Jamnior, no, słuchajcie, on coś może mieć. Zobaczymy sobie, słuchajcie, jak wygląda ich baza. Aha, to jest taka niewielka baza w sumie tutaj. To jest jakaś skrzynka. Aha, bo to jest ich gildia. Tak, to jest ich gildia. To jest, słuchajcie, ewidentnie nowa gildia, także to jest całkiem prawdopodobne, że ktoś z nich jest odpalony, wiecie, że jednak na samym początku te cheaty chyba się przydadzą najbardziej, bo zawsze jest fajnie mieć jakąś przewagę nad innymi, tym bardziej jak się zaczyna grę, także panie Jamnior, jest pan podejrzewany. Dobra, słuchajcie, póki oni tutaj nic nie robią, to tepnę się do osoby, która jest zgłaszana tutaj, M R Dogi sześćdziesiąt dziewięć, zobaczymy, co ten gość tutaj wyprawia, że jest tak zgłaszany. Oj, i padł ten M R Dogi, ale ten M R Dogi był na incognito. Wątpię, że miał cheaty, gościu. No i słuchajcie, instruktor sobie zgarnął fraga oczywiście, zero zero, instruktor. No, sześć trójką go zabił, także nie ma co się dziwić, jak masz się sześć trójkę plus, słuchajcie, sorry, sześć dwójkę i ma się, słuchajcie, do tego siłkę dwa, no to wiecie, to są jednak takie hity, że to czasami nawet po trzy serca wjeżdża, także No nie ma co się dziwić, że gościu zdedał. Jest zgłaszany jakiś nowy gościu, Cartieleus. Kurde, gościu jest w bloku, dlatego go zgłasza. To jest całkiem możliwe, że dlatego go zgłasza. Patrzcie, jak nim zaspamiło, nie? A, bo on, słuchajcie, rzuca perły. O kurde. O nie, słuchajcie, on musi mieć cheaty. Wiecie dlaczego on musi mieć cheaty? Dlatego, bo on wie, gdzie są skrzynki. Także słuchajcie, zaraz go zbanujemy. Nie, on tutaj jest sam, sam, słuchajcie, także ten gościu na jakimś radarze, czy tam na jakimś X-rayu nawet widzi, że tutaj ten gościu kopie. Ale w sumie to nawet nie musi być, słuchajcie, to nie musi być wyznacznik w sumie, bo ten jego nick, ono, on jest z tej, z tej strony widoczny, także kurde, chyba go nie możemy zbanować, słuchajcie. Gdyby tego gościa, o, on się obudził na szczęście. Gdyby ten gość, słuchajcie, tutaj, gdyby on kopał na shifcie, ja wiem, że to nie jest możliwe, no bo wtedy nie można biec, ale jednak gdyby ten gościu, o, wylogował się teraz. Dobrze zrobił, dobrze zrobił, bardzo dobrze. Zobaczcie, jaki, jaki musiał mieć fart ten gościu, że akurat był przy kompie, nie? Bo niekiedy tak jest, że wiecie, idzie ktoś do szkoły, no to zostawia kompa, ale ten gość jednak słyszał nawet. O, przelogował się. No on wie, że coś tutaj się dzieje, także dobrze, że nawet, dobrze, że się nawet obudził w czas. Ale słuchajcie, takiej akcji to, żebym jeszcze nigdy nie nagrał, żeby gościu na jakimś prawdopodobnie X-rayu rzucał perły do e, pokoiku na A F K, do kopania. No to jest, słuchajcie, naprawdę fajną akcję nagrałem, ale jednak wiecie, ważne, że gościowi się tego nie udało, bo gdyby to zrobił, to ja, słuchajcie, no nie miałbym pewności, czy mam go zbanować, czy nie, no bo jednak wiecie, no gościu mógł widzieć jego nick po prostu. Także no co, słuchajcie, lecimy dalej do kolejnego cheatera. Zgłasza jakiegoś y, G-Flasha. Pniemy się do gościa. Znowu go, słuchajcie, zgłasza, cały czas go zgłasza, mimo tego, że on stoi w miejscu. Wejdziemy w niego, zobaczymy, co on w ogóle widzi. Oho! Oho! Co on zrobił? Jak on w siebie blok postawił? Halo, kolego! Co ty tutaj zrobiłeś? Słuchajcie, gościu normalnie w siebie postawił blok. To jest niemożliwe, żeby wejść w blok, który się kładzie. Ja rozumiem, żeby jeszcze piach nad sobą postawił, a on po prostu się zamurował. Wylogował się. No nie wiem, słuchajcie, co o tym sądzić, ale dobra, na razie gościa nie zbanujemy, ale widzę, że jakiś gość tutaj jest cały czas zgłaszany, także tepniemy się do niego szybko. No, na pewno jest odpalony. Ten gościu, na którego wam teraz pokazuję. O, nie ma go. Słuchajcie, nie ma tego gościa, co zgłaszało go. Tylko dlaczego? Zbanowało go? Gościu chyba się wylogował, bo ja tego bana nie widzę. No trochę słabo, ale wiecie, no nic nie poradzimy, nie będę gościa zbyt pochopnie banował. Chociaż no, żeby zrobić taki spam, to naprawdę trzeba mieć cheaty. No ale dobra, nie będziemy gościa na razie banowali, no. Znowu się wyświetla atak Kingusia, słuchajcie. Atak Kingusia jest na, kurde, Blazing Packu. Prawdopodobnie jest na B P. A, z Kefciem się klepie. Kefcio to jest chyba gracz topki, nie? No kurde, ma drugą topkę gościu. Wow, ale się podstawia gościu. Jaki ma sposób, kurde. Ale numer. No, słuchajcie, chyba takie podkładanie musimy, kurde, zablokować, bo to jest, to jest normalnie przesada. No nie ma szans, żeby takiego gościa złapać wtedy. Chyba to trzeba będzie poruszyć tą zmianę właśnie na konferencji, bo to jest, kurde, przesada, żeby w pięć sekund takie coś zbudować, to jest, no, gruba pomyłka. Ale dobra, słuchajcie, nie ma co się przejmować taką sytuacją, bo trzeba banować cheaterów. Także wracamy do banowania, bo jeszcze nam się w sumie żadnego cheatera nie udało zbanować, kurde, to jest kaszanka trochę. O, słuchajcie, mamy w końcu pierwszego cheatera. Kurde, pierwszy cheater. No, panie X Stasiu, niestety, ale żegnamy się z serwerem. On dalej kopie!
Ten gościu dalej jeszcze kopał przez chwilę. Dobra, słuchajcie, bierzemy te itemki, chowam sobie do Ender Chesta i pod koniec odcinka będę je rozdawał na spawnie. Także jestem ciekaw, czy wywali nam spawna, bo ja zawsze, słuchajcie, jak nagrywałem odcinki właśnie z łapania cheaterów i rozdawałem itemki i spamiłem tym na czacie, że rozdaję itemki na spawnie przykładowo, to zawsze się, no, schodziło tyle ludzi, że dosłownie lagowało serwer. Także, no, ja sobie to chowam do Ender Chesta i rozdawać te itemki będę pod sam koniec odcinka, także oglądajcie do końca, jeśli chcecie zobaczyć zlagowanego spawna. A to w ogóle swoją drogą, słuchajcie, mam itemki z ostatniego cheatera, z poprzedniego odcinka, także kurde, no mamy, słuchajcie, już dość sporo itemków. Słuchajcie, chyba mamy takie samo zgłoszenie, jakie było wcześniej przy poprzednim cheaterze. E, jakieś invalid direction, ale gościu widzę, że jest na incognito. Ale dziwne, że gościa zgłasza, skoro on po prostu patrzy w górę, nie? Patrzcie, gościu tylko patrzy w górę i go zgłasza. Podejrzane w sumie, dziwna, dziwna sprawa, że tak niektóre klikery dziwne, dziwnie działają, słuchajcie, bo to jest wina też klikerów po części. Klikerów, czy tam makry, czy tam jakichś skryptów do kopania. Także uważajcie, co instalujecie, uważajcie, co używacie, bo naprawdę, no, mogą być związane z tym jakieś problemy, typu właśnie bany, nie? Gościu używa jakiegoś dziwnego pewnie klikera i go zgłasza. O, Kiss for you. Zobaczymy. No, tepnął się ten Kiss for you, zobaczymy. O, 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 patrzcie. Chyba, chyba jest odpalony gościu. Kurde, no nie wiem, słuchajcie, obserwuję ich, obserwuję i mam takie mikrolagi co jakiś czas. Coś jest nie tak z moim internetem, słuchajcie, i kurde, no ciężko mi jest stwierdzić, czy oni mają cheaty, bo to mi bardzo utrudnia. Nie no, w sumie gdyby ten gościu miał aurę, to byłaby znaczna przewaga, ale na razie, słuchajcie, to nie ma nic podejrzanego tutaj, bo bardzo równo się klepią, słuchajcie. Bardzo równo, także yy, polecimy dalej. Yy, pięćset I Q może ma jakiegoś cheata. Nie, pięćset I Q jest na tym, na incognito. Ten D plus zero jest, słuchajcie, jakiś dziwny, bo przed chwilą go bardzo zgłaszało, taka seria normalnie była zgłoszeń na niego e, i teraz po prostu pobiegł do beczki i wskoczył. Jakby miał jakiś plan, kurde, nic nie zrobił totalnie, także ten D plus zero jest bardzo podejrzany ogólnie, bo widać, że gra na takim wyrąbaniu, nie? Że w sumie na, nic, na niczym mu nie zależy. Także ten D plus zero jest taki, no, do zbanowania fajnie, tylko że musi się odpalić, żebym go zbanował. Teraz, słuchajcie, podniósł jakieś itemki, no jakieś w sumie, no nie są te, te itemki za dobre, ale no wiecie, zawsze patrzcie, widzicie, gość po prostu biega, łapie itemki, no i może później w jakiś sposób nikczemny je wykorzysta, no kto wie. Tymczasem, słuchajcie, niech on sobie zbiera, bo cheaterzy tutaj chyba chcą zostać zbanowani. Przykładowo taki Kawix odpalił chyba timera, a nie, on ma też incognito, kurde. Widzicie, a dlaczego ich tak zgłasza, kurde, tak intensywnie? To jest dziwne, słuchajcie, oni mogą jakiegoś nawet timera odpalić na ten B P. To, że ktoś ma, no nie wiem, nie wiem, słuchajcie, to ciężko mi się do tego odnieść, bo jednak nie powinno tak być. To albo jest wina klikera, yy, albo to jest jakiś, yy, kurde, nie wiem, jakiś lag ich internetu, albo to ja nie wiem, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, co może być oprócz tego. Nie, gość musi być odpalony. Zgłasza go za y, fast, fast breaka, za speeda, czyli ma odpalonego jakiegoś timera. No, troll Szymeku ewidentnie jest odpalony. Cheaty. Zbanujemy go, słuchajcie.
dziesięć dni, pyk. Także no co, słuchajcie, lecimy banować dalej cheaterów. Tepnąłem się do tego gościa Don Cosmitus, dlatego, bo patrzcie, jak go zgłosiło. No normalnie to jest, słuchajcie, taki spam, jakby to był typowy cheater. A gościu po prostu sobie kopie, tylko że ma turbo lagi. No i co, no i chłopa trzeba zostawić, no bo prawdopodobnie on nic nie ma, tylko po prostu go laguje. O, lognął? Lognął. Patrzcie, chciałem się znowu dotepnąć do typka i dostał gościu bana. To jest instant ban, słuchajcie. Tak go szybko pozgłaszało. Także no, gościu na chwilkę, dosłownie na chwilkę odpalił tego, tego, tego cheata i od razu dostał bana. Także fajnie to działa, tylko że szkoda, że zgłasza mi, no, niewinnych ludzi jednak. Niekiedy. It's fixy. Szybko. No jak nic, gościu jest odpalony, zaraz zostanie bana, patrzcie. No kurde, ale jest gościu odpalony. Ale go za dużo rzeczy zgłasza. Nie, dobra, go banuję od razu. Klepnę typka i pyk. Ktoś tutaj pisze, jakiś koś kosiarz, pozdro ty. Ja myślę, że każdy oglądający również was pozdrawia. <laughs> Pozdro panowie, pozdro. Kurde, no świrusy normalnie. Oni wiedzą, słuchajcie, kiedy ja nagrywam odcinek. Także słuchajcie co, wrzucamy te itemki do Ender Chesta. Zobaczymy, jak wiele itemków już mamy. No, troszeczkę ich jest. Jakiś stone case'ik przykładowo. No, odłożymy takie itemki, słuchajcie. One nie są, nie są tak naprawdę nic nie warte. Zawsze się komuś coś tutaj przyda. Czy to do sprzedania w sklepie, czy to wiecie, czy to do używania w bazie, także spoko. No słuchajcie, mamy prawie cały Ender Chest. Także no co, ja biorę sobie te itemki wszystkie do E Q i będziemy je rzucali na spawnie. Zobaczymy, czy spawna wywali, bo kurde, słuchajcie, jak raz rzucałem, no to normalnie wywaliło prawie spawna. Wiecie, napiszę na spawnie, rzucam itemki z cheaterów na spawn. No i dobra, rzucam już, słuchajcie, im te itemki. Niech mają coś chłopy od życia. Albo to mi tak laguje, albo to już tak spawna laguje, jak tyle. <laughs> Ale się ludzi zrzuciło, kurde. Ale masakra, dobra, ja nie wiem, słuchajcie, czy to był dobry pomysł, ale dobra. A nie, na razie się spawn trzyma. Dobra, rzucamy im te itemki. Słuchajcie, jest prawie trzysta graczy, no i spawn się trzyma, także nie jest tak źle, nie jest tak źle. Wezmę, słuchajcie, te itemki z Ender Chesta, takim po prostu będę rzucał, o, bez przedłużania, od razu im tam wszystkie itemki. No i dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie do końca. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Kto jest nowy, subik na kanale w tym momencie musi być zostawiony, bo jeśli to zrobisz, to możliwe, że się wyświetlisz tak jak lista osób, które w tym momencie widzisz na ekranie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczyska na Dragonie. Yo!